Mecz podwyższonego ryzyka, co się zmieniło w związku z tym, że od pierwszego sierpnia obowiązuje nowa ustawa?
Włączamy
Tak, proszę Państwa, chciałbym podkreślić, że z dniem pierwszego sierpnia nastąpiła nowelizacja i weszły w nowe y, przepisy w życie y, ustawy bezpieczeństwa imprez masowych. Przede wszystkim zmiana dotyczy podwyższenia karalności za niektóre wybryki chuligańskie, które ma, mogą mieć miejsce w związku z imprezą masową. I tak chciałbym podkreślić, że na przykład wdarcie się na stadion, gdzie odbywa się impreza masowa, jest już przestępstwem zagrożonym karą pozbawienia wolności do lat trzech. Rzucenie przedmiotem na, w czasie imprezy masowej, który mógłby zagrozić życiu czy zdrowiu, również jest przestępstwem, a więc stawka oraz karalność tych przestępstw wzrosła o wiele więcej niż było do tej pory, kiedy były to wykroczenia. Dlatego przestrzegałbym, przy, tym bardziej przy imprezie podwyższonego ryzyka, ochrona zwiększonej ilości, jak i również policjanci, których będzie ponad dwieście, zabezpieczało przyjazd kibiców gorzowskich, a także tutaj będziemy w obrębie stadionu przy ulicy Wrocławskiej. Oczywiście trzeba się liczyć z utrudnieniami, jeśli chodzi o pełną komunikację wokół stadionu. Przede wszystkim nie będzie można się poruszać w bezpośredniej, w bezpośrednim sąsiedztwie ulicy Wrocławskiej przy stadionie, tutaj od strony stadionu. To będzie tylko i wyłącznie część wystawiona dla kibiców z Gorzowa, którzy będą swoimi pojazdami przyjeżdżać i zajmować parking ten nowy tutaj po, po, po stronie stadionu przy ulicy Wrocławskiej. I oczywiście policja będzie eskortować kibiców do stadionu po przejęciu przez ochronę, oczywiście przeszukaniu celem niewniesienia żadnych przedmiotów niebezpiecznych na teren stadionu. Będziemy doprowadzać tutaj do sektora dla kibiców gości. Następnie oczywiście po zakończonym meczu policjanci eskortują kibiców do Gorzowa i tam również bezpiecznie, tak żeby bezpiecznie mogli wrócić do domu. A więc podwyższenie tych karalności też tu chcę wskazać, że każde skazanie przez sąd, każdej, każdej osoby, która miała miejsce w związku z wybrykiem na imprezie masowej, będzie jednoznacznie, jest już obligatoryjnie zakaz tak zwany stadionowy, a więc dana osoba będzie pozbawiona prawa do uczestnictwa w imprezach masowych. Sąd oczywiście określi, na jak długo. Również można się liczyć z tym, że to też jest nowum, nawet z takiej imprezy może być zakaz uczestnictwa danej osoby w imprezie masowej, nawet poza granicami kraju przy udziale reprezentacji Polski. Także również musimy mieć tutaj tego świadomość, że ta nowelizacja przepisów z ustawy o bezpieczeństwie imprez, ma, imprez masowych, w przepisach karnych jest jednak daleko posunięta i muszą kibice się zapoznać, a najlepiej, żeby zgodnie z prawem, zgodnie z normami obyczajowymi uczestniczyła w imprezie masowej, kibicując tylko i wyłącznie swojej drużynie.
Ja jeszcze w uzupełnieniu wypowiedzi komendanta Puchały w odniesieniu też do tej znowelizowanej ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych chcę powiedzieć, że właśnie ta ustawa tłumaczy wszystko to, co wdrożyliśmy już przed sezonem dwa tysiące dziewiątym, a więc pełną identyfikację kibiców. Gdy są mecze podwyższonego ryzyka, mamy obowiązek dokonywać identyfikacji przy sprzedaży biletów oraz zbierać dane w postaci imienia, nazwiska oraz numeru PESEL. Podczas pozostałych meczów organizator ma taką możliwość, a podczas meczów podwyższonego ryzyka musi. Ponadto podczas meczów podwyższonego ryzyka osoby do trzynastego roku życia mogą wejść na stadion wyłącznie pod opieką osoby dorosłej. To tyle, jeżeli chodzi o akty prawne. Cała komunikacja wokół stadionu też została Państwu przedstawiona. Kasy w dniu meczu, jeżeli bilety zostaną, będą czynne od godziny dwunastej. Tam też będą sprzedawane programy zawodów i w osobnej kasie, gdyby nie było biletów, no to we wszystkich kasach będą programy i wtedy wyłącznie programy. Wstęp na stadion wyłącznie bramami, wejściami od ulicy Struga, nie będzie funkcjonowała ta dolna brama. Ja ze swej strony, jako też osoba prowadząca imprezę, jako speaker zawodów, na którego notabene też już teraz jest paragraf w znowelizowanej ustawie o bezpieczeństwie imprez masowych, apeluję, proszę kibiców zarówno z Zielonej Góry i Gorzowa o to, aby stworzyć wspaniałe widowisko, powstrzymać się od animozji. My swoim zachowaniem wydajemy przede wszystkim sobie zachowanie, świadectwo o sobie swoim zachowaniem na trybunach, także zawsze zachęcam do dopingu pozytywnego ze swoimi, a nie przeciw komuś. Lepiej dopingować Walaska i Protasiewicza niż wyzywać kogoś z drużyny gorzowskiej. Nawet jeżeli tak było w Gorzowie, to nie znaczy, że trzeba podejmować ten rodzaj retoryki, a okazać się po prostu lepszym i kulturalniejszym.
Jeszcze jedna taka inicjatywa, o której chcieliśmy powiedzieć, to mamy prezent już na rok dwa tysiące dziesiąty, prawda? Karnet na dwa tysiące dziesiąty rok, plus kilka biletów na pierwszy mecz nowego sezonu dwa tysiące dziesiątego dla tych osób, które najładniej udekorują swój balkon, swoje mieszkanie, swoje okno w, jak na, w jakikolwiek sposób związane to będzie oczywiście z Falubazem Zielona Góra. Te okna i tak są dekorowane, właściciele czy osoby, które przygotowały te dekoracje, a mają za zadanie zrobić zdjęcie, przesłać nam do klubu. My tutaj powołamy sobie jakąś taką grupę klubową, wybierzemy najładniej udekorowany bar-, balkon i postaramy się jeszcze w tym sezonie te prezenty wręczyć, czy przynajmniej zadeklarować tym osobom. Kamil, coś więcej o tym?
Inten, inten, intencja jest taka, żeby w dniu meczu derbowego, później w przypadku ewentualnego Awansu do półfinału. Tę akcję chcielibyśmy powtarzać, aby jak najwięcej balkonów, okien na naszych osiedlach było w barwach żółto-biało-zielonych i z emblematami myszki Miki czy Falubazu Zielona Góra. Te akcje świetnie sprawdzały się przy okazji choćby Mistrzostw Świata w piłce nożnej. To będzie taki element czy objaw utożsamiania się z zielonogórskim żużlem, tego, że w tym dniu w Zielonej Górze jest wielkie żużlowe, sportowe święto. Myślę, że ten pomysł przyjmie się. Tak jak mówił Marek, są atrakcyjne nagrody, niespodzianki dla kibiców. Każdy, kto udekoruje taki balkon czy okno, proszony jest o wykonanie fotografii, dostarczenie jej wraz z adresem i namiarami kontaktowymi do klubu. I tutaj będziemy oczywiście nagradzali pomysłowość, rozmach takiego przedsięwzięcia. No i pierwsza taka okazja już w najbliższą niedzielę.
A jeszcze chciałbym wykorzystać tutaj obecność prezesa Roberta Dowhana i zapytać go o aspekt sportowy tego, tego niedzielnego meczu, bo to chyba nie do końca jest tak, że my już jesteśmy w kolejnej rundzie, tak?
Tak, oczywiście. Dzień dobry Państwu. Trzeba pamiętać, że to jest sport i na pewno wygrana cieszy, ale to jest dopiero jeden krok do przodu i nie ma co lekceważyć przeciwnika, mimo że się w rundzie zasadniczej wygrało z nim bardzo wysoko. Drużyna z Gorzowa przyjedzie bardzo zdeterminowana i bardzo zaangażowana w to, aby wygrać. Przede wszystkim myślę, że bardzo duże e, tam są bardzo duże ciśnienie, e, jeżeli chodzi o zarząd i o działaczy. A z drugiej strony, z tego co wiemy, przygotowują się we Wrocławiu. Będą ćwiczyć, nie wiem czy pod okiem menadżera Chomskiego, czy też wspólnie z panem Markiem Cieślakiem, bo wiem, że jutro i pojutrze mają przebywać we Wrocławiu, a więc bardzo poważnie podchodzą do tego spotkania. My również nie lekceważymy przeciwnika, to co powiedziałem. Na pewno będą to zawody emocjonujące i mam nadzieję, że z, e, ze wskazaniem na Zieloną Górę, która w przekroju całego sezonu była drużyną zdecydowanie lepszą.